Dobra, tymczasem witamy firma serdecznie na porodóweczce. Ekipa tutaj już grandzi, o proszę bardzo. A tutaj mamy dwie niespodzianki w stadzie. Kamil już jedzie Thermomixem. I z rana czekały na nas dwa cielaczki. Dobra. Jest świeżaczek, ale jest i matka Rottweiler. Warczy! Ale mamy dwóch chętnych. <laughs> Na okiełznanie Rottweilera. Dobra, jeden pacjent na miejscu. Jedziemy po następnego. Kurde, nie ma jak tego nagrać, no. Bo czasami jest miło i sympatycznie, bez problemu, ale czasami krowy są takie Rottweilery, że... Ho, ho, ho! Kolejny pacjent już na miejscu. Oczywiście odstraszanie krowy. Niestety monitoring nam nie działa, żeby wam to pokazać. No ale mamy to. Także u nas po każdym wycieleniu tak to wygląda. Mamki z cielętami trafiają do stref VIP. Wiecie, moi drodzy, ktoś powie, że jest to nasza nadgorliwość. No jest to w sumie fakt. No ale my akurat mamy tą możliwość, że mamy te krowy w systemie zamkniętym i mamy po prostu jak je złapać. I też no, w systemie zamkniętym te krowy są, nie oszukujmy się, spokojniejsze. My codziennie mamy z nimi kontakt, codziennie między nimi chodzimy i rozcielamy. To jest zupełnie inne bydło jak bydło na pastwiskach, które tak naprawdę chowa się półdziko. Wie jak wygląda człowiek, ale w znacznym stopniu ten człowiek jest dla nich zagrożeniem. I jednak nie jest tak łatwo jak trzymać, jak w naszym przypadku, gdzie trzymamy krowy w oborze. Też tak robimy. Po pierwsze, dla bezpieczeństwa tych cieląt. Już raz mieliśmy jednego cielaka w gipsie, także uwierzcie mi, jest to do zrobienia, aczkolwiek ta noga już się nie zarasta tak, jak powinno. I po drugie, robimy tak z tego względu, że my mamy wtedy stuprocentową pewność, że dany cielak wypił tą siarę. Czyli no, nie oszukujmy się, najważniejsze, co może dać krowa w pierwszych dniach jego życia. Tam znajdują się wszystkie potrzebne składniki do dobrego startu tak naprawdę. No nie oszukujmy się, jednak w otwartym dużym stadzie te starsze, silniejsze cielęta potrafią takiemu świeżakowi to mleko, tą siarę przede wszystkim. Siara wytwarza się od 4 do 5 dni, ale ja bym już się do tych 5 nie rozpędzała. Bazujmy, że tych 4 dni, a no te pierwsze 2 dni są zdecydowanie najważniejsze. I potrafią po prostu te silniejsze sztuki, tą siarę, tym świeżaczkom po prostu wykradać. W naszym przypadku problem też jest z naszymi krowami, ponieważ nasze jałówki, które zostawialiśmy Nauczyły się również pić mleko swoim koleżankom. I niestety myśmy ten problem zbagatelizowali, dlatego ja przestrzegam, jeśli widzicie, że krowa czy jałowa pije mleko swojej koleżance, nie ma co czekać, od razu zamawiać pełną partię kolczatek i eliminować każdą sztukę, która zaczyna to mleko pić w postaci właśnie tej kolczatki, ponieważ krowy uczą się od siebie. Jeśli my tego nie będziemy ograniczać, no to ten problem będzie trwał. Wiecie, no nie po to ma się też te jałówki. Mucha mi wleciała po prostu w całą szybkę, nie wiem, którym nagrywał teraz obiektywem. Jeśli nie po to mamy te jałówki mięsne, mamki, żeby starsze krowy wypijały mleko. No tak jak nasz Bobek po prostu, artysta, no książę chaty, złodziej największy, mlekopijca. I on się tego nauczył właśnie od jałówek. Dlatego przestrzegam. Widząc taką sytuację, od razu kolczyk w nos i go nie ściągać, tylko nie zacisnąć za mocno, bo potem krowa przestanie jeść. Bo ma być z tego problemy. Cześć!
Nie, tylko do tego!
Także jak widać, firma parę godzinek rzuciła pierwszy szpryc, a za tydzień przyjadą i będą gładzić. No i sobie Kamil z ekipą będą się brali, będą murować szczyty dzisiaj. Wiecie? Nie ma to jak szybki transport budowlany. <laughs> Antusia, to mój pies na farmę. Jak zwykle pełen profesjonalizm ekipa. Tej miejsca. I przyszedł czas na dozbrojenie gnojarki. No bo co? No bo szykuje się żyto na kiszone. Trzeba dołożyć nadstawki, ściągnąć wałki. Kamil już ją tutaj rozbroił.
Tak prawie, jeszcze tylko dwie śrubki i
O, w tle słychać, szeryf już wraca z pola. Na co on teraz grandzi?
drugi zabieg na chwasty.
Tak, wiem, mam iście czystą szybę w ładowarce, ale nawet jak ją umyję, to i tak nic nie da, bo ona jest zaspawana i jest przewytarta. Nie wiem, gdzie by można było taką szybę do ładowarki ogarnąć. O! Pawciu chyba załapał się na tanie bilety czarterowe. Ciekawe, czy na w tej z powrotem. <laughs> No dobra, tutaj mamy klapę. Już mamy umówiony rękaw na czwartek. Umówiono mamy sieczkarnię z transportami. Także wpadnie ekipa Lipka, wpadnie ekipa Parol Parzęczewo. No i żytko, żytko. Powiem, majestatycznie wygląda ten ryżowo-fioletowy kolor z tym zielonym. Także świeża dostawa cementu. Dobra, firma, to już mamy zrobioną zupkę na grzaneczki. Dobra, mój pies właśnie zrobił mi w chacie Armagedon. Ogólnie w skrócie, nie wiem, czy będzie widać. To wszystko jest w takich łapach, cały stół. Drzwi już umyłam, bo były po prostu no, dramat, ale się okazało, że krowa się wycieliła i muszę to rzucić. No, totalnie wszystko, nawet stół jest w łapach. Dobra, ogólnie jak widać, porodóweczka jest wypełniona. Także mamy full obłożenie na porodówce. I trzeba wypuścić tutaj troszkę tego statka, bo mamy świeżaka. No proszę bardzo. Jest świeżaczek. Dobra, jak mi stwierdzi, że jednak dołożę ekstra strefę VIP, żeby tam to się odchowały jeszcze troszkę.
Także zaczynamy akcję kiszonka z żyta. Rękaw dojechał. Już przyjechał z założonym rękawem. Teraz tylko jedziemy się ładnie ustawić. Tam już podejrzewam za chwilę chłopaki będą na polu rozkładać maszynę. I zaczną, zanim oni zaczną, to my zdążymy się ładnie ustawić i też jadę na pole. Także widzicie, zaczynamy rozstawiać maszynę. Już takie szybkie przygotowanie, nie mogłem nagrać, bo ręki brakowało, żeby pomóc rozłożyć. Teraz tylko ładnie cofnąć, ustawić się i będziemy nagrywać dalej. Także ładnie worek mamy przygotowany. Maszyna przygotowana, sprawdzona. Landryna też już czeka nasza. Także ja uciekam, jadę na pole, zobaczyć teraz jak chłopaki się tam porozstawiali. I co? I wozimy. Szybka akcja. Zrobimy to raz dwa i jedziemy. Także możemy działać. Powiem wam tak, no zaczęliśmy już żyto. Widać, że jeszcze nie wszystkie kłosy kwitną, ale już się dużo trafia. O, ładnie, które kwitnie, czyli to już mamy ostatnie dni, zanim zacznie pylić i zacznie się robić suche i to już nie będzie te. Teraz mamy ostatnie te, no nie wyrosło, wiadomo, no nie tylko u nas. Mamy tak no około metra, 1,20 m. Miejscami jak jest lepsza ziemia była, to wyższe. No tu mamy powiedzmy najsłabszą działkę. No sucho jest, bo już się kurzy. Zobaczymy te, bo chcemy jeszcze potem zasiać kukurydzę też na kiszonkę. Więc trzeba tylko szybką uprawę zrobić i szybką uprawę i siejemy kukurydzę, żeby jak najmniej wilgoci nam uciekło. Żeby jak najmniej wilgoci nam uciekło. No i zobaczymy, jak będzie woda, będą deszcze, no to będzie kukurydza.
Jak widać, takim sposobem skończyliśmy rękaw. Mamy tu zrobione 5 hektarów. 2 hektary były bardzo słabe. Te drugie 3 hektary były, powiedzmy, ok. Zmieściliśmy do tego rękawa 13 wózków naszych, takich powiedzmy, chłopaki też mają te same. I zostało nam jeszcze jakieś 8 metrów rękawa, także jeszcze z dwa wózki by spokojnie weszły.